I przed wami premierowy odcinek nowej serii, która będzie symulacją walk dinozaurów. Dwójka prehistorycznych zwierząt staje do morderczej walki o respekt i władzę na danym terytorium. Który z nich zwycięży? Oglądajcie. W pierwszym odcinku naprzeciw siebie staje dwójka bardzo dobrze znanych dinozaurów, czyli Triceratops i Stegozaur. Choć dzielą je miliony lat, to pojedynek między tymi roślinożercami byłby zapewne bardzo ciekawym ze względu na ich podobne, całkiem spore rozmiary. W narożniku stegozaura spokój i opanowanie. Jest on przecież bardzo dobrze przygotowany. Na co dzień spokojny roślinożerca raczej nie wadził innym zwierzętom, jednak był zawsze czujny i gdy zaszła potrzeba, potrafił bronić swojego terytorium. Wielkie płyty pokrywające ciało stanowią doskonały pancerz oraz ostrzeżenie dla przeciwnika. Cztery kolce wystające z ogona zdają się być gotowe do użycia w każdej chwili, by odeprzeć atak lub zadać śmiertelny cios rywalowi. Naprzeciwko do walki staje znany wszystkim Triceratops, czyli posiadacz jednej z największych czaszek w świecie zwierząt lądowych. Na pierwszy rzut oka widać trzy rogi, które głównie służyły do okazania dominacji i znalezienia odpowiedniego partnera. Jednak bądźmy szczerzy, to doskonałe narzędzie obronne w przypadku ataku drapieżnika. W parze z rogami idzie wielka kryza otaczająca jego szyję, dodająca bojowego wyglądu. Chociaż walka tych dwóch siłaczy byłaby zapewne wspaniałym widowiskiem, to naszym zdaniem zdecydowanym kandydatem do zwycięstwa jest Triceratops. Rozpędzenie dwunastotonowego tarana do ponad trzydziestu kilometrów na godzinę i uderzenie jakiegokolwiek zwierzęcia metrowymi rogami mogło zakończyć się tylko w jeden sposób. Na korzyść stegozaura przemawia przede wszystkim opancerzenie, które pokrywa jednak tylko jego grzbiet. Ostatnią deską ratunku jest dla niego ogon, którym co prawda mógłby wyrządzić spore szkody, jednak ze względu na niski poziom inteligencji nie jesteśmy przekonani, czy byłby w stanie wykorzystać tę broń w pełni jej możliwości. Nasz werdykt? Triceratops wygrywa poprzez nokaut techniczny. Oczywiście to tylko nasza interpretacja niektórych faktów oraz odrobina wyobraźni dodająca zabawy. Czekamy w komentarzach na wasze spostrzeżenia oraz ocenę takiego starcia. Ciekawi jesteśmy, jaki wynik obstawiacie. Dzięki za oglądanie. Pozdro.